Ola?
Joanna?
Mogą Panie powiedzieć, gdzie się teraz znajdujemy i co tutaj się dzieje?
Znajdujemy się na kiermaszu wielkanocnym w dawnej szkole Medyk na ulicy Ułańskiej dwa i prezentujemy swoje wyroby.
Wyroby, tak, które robiłyśmy podczas no, rocznego kursu, który tutaj się odbywa na kierunku krawiec. Oto nasze propozycje, które mogliście Państwo dzisiaj tutaj u nas zdobyć. No, jeśli Pani pozwoli, to zapraszam. Oto tutaj poszewki na poduszki wykonane przez nas i przez nasze koleżanki i kolegę.
Rozumiem. Bierzemy, no zobaczymy, co zostanie i coś zostanie, to weźmiemy.
Dalej mamy tutaj propozycję pięknych pojemniczków na na przykład wielkanocne e, święcone jajeczko, portfeliki też przez nasze koleżanki wykonane z precyzją i miłością.
Wiem, wiem. Pani Ada, a, torby mamy, co my możemy jeszcze zrobić łowickiego? Dobra, ja sobie środek zrobię łowicki do torby.
O, ja tutaj jeszcze powiem, że kolega właśnie prezentuje hafciarkę.
To nie są torby, to są
Tutaj napis Izabela.
Powstaje na torbie.
Tak.
Personalizowana torebka. A tutaj mamy już gotowe wyroby, uszyte, przeróżne, wszystkie cudne, każda inna. Oraz zapraszam tam dalej, można zobaczyć, wiszą fartuchy z motywami łowickimi oraz poszewki na poduszki wykonane naprawdę z precyzją, miłością i dużym kunsztem krawieckim, który, no, nie ukrywam, dużo z nas tutaj doskonaliło, a niektóre z nas, tak jak ja na przykład czy inne koleżanki, poznawało od podstaw. Dlatego zachęcamy wszystkich, zarówno kobietki, dziewczęta, jak i chłopców czy panów, do tego, żeby od przyszłego roku zasilali ten kierunek swoją obecnością, bo naprawdę warto. A nasza, nasza prowadząca jest cudowna.
Dokładnie. Jeszcze wspomnę, że właśnie pani Iza ma, ma serce na dłoni i zawsze pomoże, jest wyrozumiała i ma ogrom po prostu wiedzy.
Tak. Tak, oczywiście. Wiedzy i metodykę przekazywania nam tych wiadomości.
Tak, i doświadczenia.
Dlatego zapraszamy.